Cześć wszystkim, tu ja, Pol, witam was serdecznie w loterii eventowej wakacje dwa tysiące dwudziesty drugi rok. <clears throat> Tak jak widzicie, mam pięćdziesiąt kuferków i loteria ja będzie się tylko tych kuferków. Nie wiem, czy jakiś się jeszcze będę kupował, więc zaczynamy. Ale raczej nie będę mówił, co dostałem. Tylko będę po prostu pokazywał.
Jest!
Dobra, czas na drugi kuferek. Mam nadzieję, że mi miejsca starczy. Yy, tak jak mówiłem, nie mówię wie, co, wie co w tych rzeczach jest, ale pokazuję, bo nie chce mi się po prostu mówić. Też, jak będzie coś mi zbytecznego, to po prostu i to będzie się dało dać na złote samorodki, po prostu dam to na złote samorodki. <clears throat> No, jak widzicie, no, daje to loteria. Hmm, tak wiem, że gumę. Okej. Dobra. <clears throat> Oczywiście tą loterię od razu wrzu- wrzucę po nagraniu. Nie więc każdy będzie mógł zobaczyć, czy co dostałem. Oczywiście pozdrowienia dla klanów Fanów Amazonki i Szafirowa Gwardia. Hmm. <clears throat> Tego co widzę, to to oddaję je, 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 te kuferki Hero na tym evencie. Na poprzednim dniu jak robiłem, to żałowałem. Tylko zmarnowałem sobie. Więc postanowiłem, że będę robił tylko dwie loterie rocznie. Jedna na wakacje, jedna na gwiazdkę. Nie robię żadnych innych więcej loterii. Mo, może jeszcze sobie kupię kuferek tego czar czarnego smoka, ale to nawet jeśli będę kupował, choć nie chce mi się tak szczerze mówiąc, bo nawet nie, nie mam pojęcia, jakie te outfity są z nich, to będę musiał zerknąć, ale to wszystko później. Hmm. No, oddaję do loterii to bardzo. Tylko ja się obawiam, wiem, że mimo, że, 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 że miejsca nie starczyć. Tak fajnie nie oddaje to loteria. Okej. Powoli się kończą kuferki. A, zeszło.
Hmm. No powiem wam, że, że na razie idzie dobrze. Hmm. Choć niekoniecznie chciałem tą, tą łapę aligatora, ale...
Czemu kupiłeś płaską kapustę?
Dobra, musiałem zrobić to chwilowe cięcie, bo to było coś ważnego. Hmm. No nie wiem, o, wiem. Jak coś, jakiś fajny outfit by był z, z tych nowych tych kuferków smoka, to może bym zaryzykował i kupił, ale wątpię, że będzie coś fajnego. No już mi się nie chce pokazywać w kółko wiecznie tego samego, dlatego. No i w sumie loteria, ja jestem zadowolony, wydane gdzieś blisko dwadzieścia tysięcy syły, yy, tysiąc odzyskałem, dwa kuferki odzyskałem, a kuferek to jest jakieś czterysta, no to gdzieś tysiąc osiemset syły odzyskane. No, znaczy tak z tysiąc to i dwa kuferki, więc otworzyłem i tak więcej niż planowałem. Mm, po moim tym stanie. Yy, dobra, mniejsza o to, ile mi syły, syły zostało. No, ja nawet nie dam tego syły. No cóż, na razie.